Dzień dobry Państwu, bardzo serdecznie witamy widzów kanału SpożywczaTV, portali hurt i detal kropka p l i wiadomości spożywcze kropka p l i zapraszamy na program Gabinet Spożywczy, który poprowadzą Joanna Kowalska, zastępczyni redaktora naczelnego magazynu Hurt i Detal i Wojciech Szeląg.
Dzień dobry.
A naszym i Państwa gościem jest pan Przemysław Gostkiewicz, prezes zarządu spółki Sokołów S A. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam serdecznie Państwa, witam widzów.
Dzień dobry.
Panie prezesie, rynek mięsny to filar, jeden z filarów polskiej gospodarki, szczególnie jeśli chodzi o sektor drobiarski, a grupa Sokołów to jeden z liderów branży mięsnej, firma, która wyznacza standardy w tej branży. Mimo trudnego otoczenia wciąż inwestuje. Które z obszarów działalności firmy są w tej chwili dla Państwa najważniejsze, jeśli patrzeć na jej organiczny rozwój?
Rzeczywiście, mięso jest dalej jednym z najchętniej spożywanych produktów spożywczych przez Polaków. W kategorii produktów F M C G nawet jest największą kategorią w tej chwili. Szacuje się, że jest to około siedemnaście do osiemnastu procent produktów spożywczych. Także widać, że jest tam cały czas naprawdę duży, duży rynek. Sokołów jest na tym rynku bardzo długo, tak? Jest jednym z pierwszych integratorów tak naprawdę rynku mięsnego w Polsce. I rzeczywiście przez wiele lat ten rozwój był dynamiczny i <clears throat> inwestycje, które robiliśmy w rynek, w konsumenta, pozwalały nam rosnąć. I nie ukrywam, że dalej naszym głównym celem jest rozwój, jest rozwijanie się na tym rynku, ponieważ widzimy, że jest to rynek, który jest duży, pomimo tak naprawdę tendencji, które się dzieją, o których pewnie też porozmawiamy, jest to nadal bardzo interesujący obszar działalności.
A poza tym, kto nie maszeruje, ten ginie.
Więc właśnie, dokładnie. Także inwestycje pozwalają nam się rozwijać, pozwalają iść do przodu, pozwalają tak naprawdę być też coraz większą i coraz bardziej sprawną firmą.
Zaraz porozmawiamy o szczegółach.
Dokładnie, właśnie nawiązując do tych tendencji, które obserwujemy na rynku i jakby chociaż wzrost cen pasz, które sięgają nawet kilkudziesięciu procent, w przypadku bydła i trzody chlewnej jest to trzydzieści procent, a w przypadku paszy dla drobiu nawet czterdzieści procent.
Mhm.
No i nie wspominając już o wzrostach cen energii, to jest już nawet blisko osiemdziesiąt procent. Czy to jest dobry okres na inwestowanie? Bo pamiętajmy, że nawet mając jakby finanse i pewną bazę do inwestycji, to część rzeczy jest od nas niezależna, ponieważ w Polsce zmniejsza się baza surowcowa trzody chlewnej, a od pięciu lat sprzeda tak, spada także produkcja wołowiny. Więc jak z tymi inwestycjami w tym okresie?
Ja myślę, że jeżeli jest trudno, to tym bardziej trzeba inwestować, tak? Bo wtedy są szanse na to, żeby te inwestycje zwróciły się dużo lepiej i dużo szybciej, bo wiadomo, że po dołku przychodzi górka, tak? I to jakby rzeczywiście ta cała branża jest bardzo mocno rozchwiana od jakiegoś czasu i to, co pani mówiła o cenach pasz, to one tak naprawdę często są już nieaktualne, bo jeszcze dwa tygodnie wcześniej było połowę drożej, a dzisiaj jest połowę taniej. To samo dzieje się z cenami, prawda, zwierząt, z cenami energii, tak? Ona jest bardzo rozchwiana i ta, ta sytuacja rzeczywiście nie jest łatwa, bo prawda, przewidywanie, kalkulowanie jest dużo trudniejsze. No ale z drugiej strony, jak popatrzymy na to długofalowo, to jest tylko jakiś okres, tak? Gdzieś tam w okresie kilku lat się to mniej więcej wyrównuje, uśrednia. My patrzymy na biznes i na, na rynek długofalowo, tak? Nie jest to kwestia tego tygodnia, nie jest to kwestia tego roku, to jest kwestia bardzo długiej perspektywy tak naprawdę. W związku z tym staramy się nie, można, można powiedzieć, nie generować zbyt gwałtownych ruchów związanych z tym, jak się rynek zachowuje, tak? I to inwestowanie, ten rozwój jest tą taką naszą stabilną bazą, tak? Która pozwala nam zachować pewną stabilną, stabilną sytuację w tym rozchwianym rynku. Rzeczywiście, no, pogłowie się zmniejsza, ale to, to jest tak, że jeżeli się zmniejszy, to wzrosną ceny, jeżeli wzrosną ceny, ono się zwiększy, tak? Także to znowu jest jakby elementem pewnego cyklu.
To a propos takich bardziej długofalowych tendencji. Polacy są jednymi z liderów, jeśli chodzi o spożycie mięsa. To jest średnio siedemdziesiąt trzy kilogramy na osobę rocznie, gdy średnia w Unii Europejskiej to jest niecałe sześćdziesiąt osiem kilogramów. Można, obserwując otoczenie, przewidywać, że ten wynik może być trudny do podniesienia. Czy nie jest tak czasem, czy Państwo się nie obawiają, że to już jest pułap możliwości i to spożycie już będzie teraz tylko spadać, zgodnie właśnie z tendencją europejską? Od czego to zależy? Od pewnych trendów cywilizacyjnych, od może cen, może mięso jest zbyt drogie dla Polaków? No i czy Państwo mają jakiś plan na to?
Patrzymy na to oczywiście z uwagą. Ja powiem, że Główną przyczyną tego, że spada spożycie mięsa, jest to, że spada ilość ludzi w Polsce, tak? Jeżeli spada populacja, spada ilość konsumentów, w związku z tym pewnie ta konsumpcja też będzie spadała jako rynek. Oczywiście to jest jakby jedna tendencja, na którą my patrzymy, bo spożycie na głowę w kilogramach jest tylko jednym wskaźnikiem, ale jak patrzymy na cały rynek, to musimy śledzić, prawda, to szerzej. I to, to jest jakby najważniejsza przyczyna. Co do spożycia, ono będzie stabilne bądź będzie lekko spadające. I to wiemy, bo to widzimy z innych krajów. Tendencje, prawda, konsumpcji mięsa w tych krajach, gdzie są tradycje kulinarne mocno mięsne, one też są lekko spadające, drobne spadki istnieją. I, i myślę, że to, co jest ważne, to jest patrzenie na to trochę z innej perspektywy, to jest patrzenie na to z perspektywy tego, gdzie rynek podąża i jak się zmienia struktura w ramach tej konsumpcji, tak? Bo jeszcze pamiętamy czasy wiele lat temu, że gro mięsa to było tak naprawdę spożywane w postaci tak zwanego przysłowiowego kotleta schabowego i karkówki, tak? Gdzie teraz już widzimy, że bardzo duża część przesuwa się w kierunku wyrobów przetworzonych, tak? Czy to są kiełbaski, kabanosy, salami, tak? I, i, i różne, różne produkty typu na przykład hot dogi, tak? To są, ta, ta, ta zmiana tej struktury następuje stopniowo i my nie ukrywamy, że też jesteśmy częścią tej zmiany struktury, tak? Staramy się nauczyć konsumentów zmiany, zmiany sposobu konsumpcji, struktury konsumpcji.
A jeszcze inaczej można spojrzeć na strukturę, bo dwadzieścia pięć procent wydatków na produkty spożywcze to są w tej, w tej chwili wydatki polskiego gospodarstwa e, domowego na produkty mięsne.
Tak.
Czy tutaj widać jakąś zmianę? Czy to idzie w górę, czy w dół?
To długofalowo, to tak jak widzimy, to oczywiście polskie społeczeństwo też się mocno zmienia, jeśli chodzi o dochody, tak? I widzimy, że mogą przeznaczać coraz więcej na, na, na te produkty, chociaż spadek produktów spożywczych jest wyraźny w, w całym koszyku, jakby w udziale wydatków konsumenckich. Ja bym powiedział, tutaj generalnie wydajemy coraz więcej, bo ta wartość rynku rośnie i to widać, tak? Rynek rośnie i też jest taka ciekawa rzecz, która zdarzyła się tak naprawdę w momencie, kiedy przyszedł ten trochę kryzys ostatnio, tak? I, i, i ta inflacja poszybowała. E, Widzieliśmy, że mięso generalnie jako kategoria bardzo silnie urosła poprzez wzrost cen, ale spowodowało to spadek wolumenu, tak? Także tutaj przyhamowało, ale też zmianę struktury, to ze, ze względu na to, że tańsze produkty wróciły do łask i to zarówno mięso surowe, gdzie widzieliśmy przesunięcie, na przykład duży spadek wołowiny, duży wzrost drobiu w świeżym mięsie, ale też to było widać w produktach przetworzonych, gdzie rzeczywiście te tańsze kategorie Wróciły do łask. Tak? One przez lata były coraz niższe, coraz bardziej spadały versus takie bardziej wyrafinowane produkty mięsne i no, nastąpił taki nagły odwrót. I teraz mamy czas, gdzie to znowu zaczyna się troszeczkę wyrównywać. Tak? To znowu widać, że konsumenci są w stanie przeznaczać, bo te realne dochody rosną, są w stanie przeznaczać coraz więcej pieniędzy na to, żeby kupować bardziej wyrafinowane produkty. Tak bym to nazwał.